Cześć, witam was bardzo serdecznie, ja jestem Horzy, to oczywiście The Forest. No i cóż, po dwóch odcinkach eksploracyjnych, gdzie szukałem kokpitu, gdzie niestety strasznie failowałem szukając kokpitu, wydaje mi się, że dzisiaj przyszedł czas, żeby coś sobie zbudować. Co chciałbym zrobić? Chciałem zbudować jakiegoś rodzaju wieżę strażniczą po tej stronie, wieżę strażniczą po tej stronie, następnie bramę w środku złożoną z pułapek, o którym mówiliście mi w komentarzach. To znaczy się, pułapki będą się same zamykać, kiedy po prostu ktoś przez nie przejdzie. Następnie będę chciał zbudować jakiegoś rodzaju ogrodzenie biegnące od jednej wieży do skał oraz od drugiej wieży do skał tam. Trochę to potrwa, ponieważ odległość jest bardzo, bardzo daleka, no ale cóż. Wydaje mi się, że na początek upolujemy sobie jakiegoś rodzaju śniadanie. Jeżeli tylko będę w stanie. Dobra, mamy śniadanko. Wrzućmy królika na ruszt. Królik spokojnie się piecze. Ja zastanowię się, jak daleko chciałem ustawić moją bramę. Wydaje mi się, że gdzieś od tego miejsca zaczyna się płaska powierzchnia, więc wydaje mi się, że gdzieś tutaj będziemy musieli ustawić moją bramę. Ja może zacznę od ustawienia dwóch pułapek w tym miejscu, a następnie zjemy sobie mojego królika, no i będziemy kontynuować. Wydaje mi się, że tak jest w miarę symetrycznie, w miarę daleko od wybrzeża, żebym mógł zbudować tam jakiegoś rodzaju wieżę, więc jedna pułapka tutaj, druga pułapka tutaj. No i dobra, idziemy wciąć królika. Jeżeli jeszcze się nie spalił oczywiście, mam nadzieję, że nie. Dobra, królik zjedzony. Moja brama wygląda ok, dobry początek. Więc w tym momencie wydaje mi się, że ustawię sobie dwie wieże strażnicze, o których mówiłem, tutaj oraz tutaj. No i później zastanowimy się, co dalej. Zacznijmy od ustawienia ściany jakoś w miarę symetrycznie. Wydaje mi się, że coś takiego. Zaglądnijmy jeszcze z tej strony. No może jeszcze raz obrócę. Bardziej chyba tak. Więc ustawmy ją w miarę na środku. No i dobra, jest pierwsza wieża, a właściwie pierwsza ściana pierwszej wieży. Następnie dodamy cztery ściany wokoło. Coś, co będzie działało jako podłoga. I tak. Jak zauważyliście, nie będzie możliwości wejścia do środka tutaj, ale nie będzie mi to totalnie potrzebne. Więc ustawmy sobie może ścianę. No nie, w sumie nie potrzebuję tutaj żadnego balkonu, więc ustawmy sobie może ścianę z oknem w tym miejscu.
Następnie kolejną ścianę tutaj. Wydaje mi się, że chciałbym balkon z tej strony, o czym opowiem wam później, dlaczego balkon z tej strony. No i to było w sumie na tyle. Będę chciał dobudować kolejną część mojej wieży, kolejny poziom, jednak nie jestem w stanie w tym momencie tego zrobić bez wybudowania pierwszego poziomu. Wybudujmy więc w tym momencie drugą wieżę. Druga wieża będzie troszeczkę inna. Pierwsza ściana oczywiście tutaj. Nie jestem pewien, czy to jest do końca symetrycznie, ale okej. Nie będę się kłócił, niech jest. Następnie kolejna ściana tutaj. Tutaj. Próbujemy zrobić dokładnie to samo co tam, czyli jakiegoś rodzaju podłoga. Oraz coś takiego. W tym momencie nie będę chciał tutaj mieć otwartej ściany, więc mogę spokojnie postawić pełną ścianę w taki sposób. Następnie kolejną pełną ścianę w taki sposób. Oraz powiedzmy, że chciałem mieć tutaj okno, przez które będę mógł patrzeć na świat, czyli tak. Dobra, wydaje mi się, że mamy jakiegoś rodzaju projekt. Ja zabieram się do pracy. Ok, jak widzicie, zalążek naszej budowy został ukończony. Mamy wybudowany pierwszy poziom. Wydaje mi się, że w tym momencie będę chciał budować wyżej. Pojawił się pewien problem. Zauważyłem, że nie można dobudowywać ścian do ścian bocznych. O co chodzi? Chciałem zrobić coś takiego, że podstawić ścianę tutaj, następnie ścianę tutaj, a następnie dobudować dwie ściany z boku nad tym i zostawić to przejście wolne. Niestety gra nie pozwoli mi tego zrobić, więc będę musiał trochę pocheatować, wybudować kolejną ścianę w tej, a następnie zbudować ścianę z drzwi w tym miejscu. Nie, ta, nie taki był mój plan pierwotny, no ale niestety gra nie pozwoli nam zrobić tego nijak inaczej, więc wybuduję sobie ścianę tutaj, a następnie ścianę z drzwi w tym miejscu. Zrobię dokładnie coś podobnego z tej strony, więc wybudujemy sobie ścianę tutaj, ja sobie obrócę. Właściwie to gra powinna mi złapać się tego czegoś w środku, więc zrobimy coś takiego. No nie do końca. Okej, dobra. Zróbmy sobie to chyba ręcznie. Zrobimy sobie to właściwie ręcznie. Nie mam pojęcia, dlaczego ta ściana non-stop się obraca, kiedy zaczyna się łapać. Nie ja to robię, zapewniam was. Dobra, chyba coś takiego. Następnie wejdę sobie na górę. W tym momencie powinienem być w stanie dobudować drzwi w tym miejscu.
Dokładnie tak. Jak zawsze będziemy musieli się schylać, przechodząc przez nie. Nie jest to żaden problem. Następnie będę chciał wybudować prawdopodobnie kolejne ściany w tym miejscu oraz w tym miejscu. Pozwoli nam to na zbudowanie trzeciego poziomu naszej wieży. Więc okej, nasza wieża w tym momencie będzie miała tutaj trzy poziomy. Ja zrobię dokładnie samo z tej strony. Tutaj sprawa jest o tyle prostsza, że jest tylko jedna ściana, która została niezbudowana. Więc postawimy sobie ścianę tutaj. Następnie zbuduję ścianę z drzwi na niej, w tym miejscu. Następnie wejdę na górę i zbuduję cztery ściany, które pozwolą mi zbudować trzeci poziom. Okej. W tym momencie nasze wieże powinny mieć trzy poziomy. Ja postaram się w tym momencie wybudować drugi poziom. Zastanowię się, czy będę chciał budować jeszcze czwarty poziom. Nie jestem do końca pewien, czy starczy mi drewna w okolicy, żeby to zrobić, a następnie ukończyć ogrodzenie z jednej i z drugiej strony. Także cóż, ja prawdopodobnie w tym momencie zabieram się do pracy i widzimy się za chwileczkę. Okej, drugi poziom został ukończony. Wydaje mi się, że w tym momencie nie pozostaje mi nic innego, jak wspiąć się na samą górę, spróbować dobudować jeszcze jeden poziom, następnie zabiorę się do pracy, wykończę oba poziomy. Na sam koniec dodamy kilka małych detali typu platformy z tej strony, żebyśmy mogli wspiąć się do tych drzwi, może jakieś oświetlenie z przodu, może jakieś małe effigy, jeżeli ktoś nas tutaj odwiedzi. Więc ja spróbuję dostać się na górę, nie ginąc. To nie będzie proste. Nie wiem, czy zostało zmienione w jakiś sposób to wspinanie się, które na pewno jest bugiem, ale coraz trudniej mi się wspina. No ale dobra, jakimś cudem się udało, jesteśmy na górze, więc w tym momencie spróbujmy wybudować kolejne cztery ściany. Wydaje mi się, że tutaj nie będę chciał się bawić w żadne ściany z oknami, po prostu będą to proste ściany. Więc mamy jedną, mamy drugą, trzecią, no i w tym momencie przejdę sobie na tą stronę i spróbuję wybudować czwartą, jeżeli będę w stanie. Dobra, cztery ściany. Spróbujmy zejść na dół, zrobić dokładnie to samo po drugiej stronie. Tutaj wejście jest niejako prostsze, nie wiem dlaczego. Wydaje mi się, że jest to związane z tym, że podest wychodzi z tej strony, idzie w tamtą stronę. No dobra, jesteśmy na górze, więc kolejne cztery ściany. Jedna tutaj, jedna tutaj, jedna tutaj i jeszcze jedna z tej strony. No fuck, okej, tego nie chciałem zrobić. Wejdźmy na górę. Jeszcze raz, jeżeli będę w stanie oczywiście. Nie wiem dlaczego po prostu w niektórych rogach jest się dużo łatwiej wspinać, na przykład w tym, innych po prostu nie.
O fuck! Okej. Jakim cudem udało mi się nie zginąć? Nie byłbym zadowolony, gdybym zginął w tym momencie po wybudowaniu tych wszystkich ścian. Próbujemy wejść jeszcze raz. Wszystko to dla jednej ostatniej ściany. Dobra, jesteśmy na górze. Ostatnia ściana została wybudowana. Wydaje mi się, że mogę tutaj bezpiecznie zeskoczyć. No i cóż, wydaje mi się, że cztery poziomy wieży są wystarczające. Nie będę chyba chciał budować nic więcej. Zobaczmy, jak to wygląda z tej strony. Wydaje mi się, że jest wystarczająco wysoko. Ja zabieram się do pracy. Widzimy się za chwilkę. Okej, jak widzicie, wieże zostały ukończone. Prawa wieża wygląda troszeczkę lepiej. Jest to spowodowane tym, że te dwie ściany zostały zbudowane osobno. Lewa wieża już nie tak genialnie, trochę rozchodzi się u góry, ale nie jest tak źle. Wydaje mi się, że jestem w miarę zadowolony z rezultatu. W tym momencie chciałbym zbudować jakiegoś rodzaju infrastrukturę wokoło moich wieży, czyli schody, jakiegoś rodzaju ogrodzenia odchodzące od wieży, może coś z przodu. Zobaczymy. Od czego zaczniemy? Na pewno od schodów, więc ja sobie wezmę platformę. Poza nagraniem sprawdziłem, w którą stronę ta platforma musi być skierowana. Musi być obrócona w taki sposób, więc postawimy sobie jedną platformę tutaj, w miarę równo z budynkiem, jeżeli będę w stanie. Chyba obrócę jeszcze raz, więc sto osiemdziesiąt oraz trzysta sześćdziesiąt stopni. Okej, wydaje mi się, że jestem w miarę zadowolony z takiej pozycji, więc ustawmy naszą platformę tutaj. Następnie będę chciał zbudować schody na platformie, a następnie schody, które będą przylegały do naszej platformy. Wydaje mi się, że coś takiego będzie w miarę ok. Problemem mogą tu być górne schody, ponieważ jeżeli się przyjrzycie, góra schodów zachodzi niejako na platformę, więc to przejście może być trochę ciasne, kiedy będziemy po nim wchodzić. Zobaczymy, jak nam to wyjdzie. Jest tylko jeden sposób, żeby sprawdzić. Musimy to po prostu zbudować. Wydaje mi się, że zrobię dokładnie, dokładnie to samo po tej stronie. Więc w tym momencie platforma tutaj. Wydaje mi się, że jest w miarę równo. Następnie schody na platformie, a następnie przylegające z przodu. Moje schody zdecydowały, że przyczepią się trochę. Okej, wydaje mi się, że tak jest w miarę równo. Więc już, dobra. Plany schodów zostały zbudowane. Widzę, że mamy tam dwójkę kanibali. Jest to... O fuck. Okej. E, nie mam koktajli. The fuck!
Okej, ee, dobra. Na pewno dwójkę spróbujemy sprowokować tutaj. Jeden zginął, jeszcze jeden. The fuck? Co się z nim dzieje? Ej ty, wpadnij w pułapkę. Tutaj! Ta grupa zniknęła gdzieś. Gdzie oni są? Okej, tu jest jeden. Tu biega sobie jedna. Czy ona się zbagowała? Okej, ta pułapka jej trochę nie zdjęła, więc trzeba będzie się na nią, trzeba będzie się nią zająć ręcznie. Dobrze, że wszyscy nie atakują naraz, więc jestem w stanie ją w miarę załatwić. Okej, nie uciekaj, ja chcę zrobić z ciebie F E G. Okej, ten stwierdził, że nie będzie mnie atakował, więc ja wykorzystam moment. Nie wiem, gdzie ona pobiegła. Tamten totalnie nie atakuje. Co tutaj się dzieje? No okej, dobra, ci się rozkręcili, więc ja spróbuję załatwić tą. Nie chcę tutaj zginąć, ponieważ będzie to oczywiście game over. Okej, ona się chyba wściekła, że zrobiliśmy kuku jej partnerowi. Tam kolejna grupa. Dobra, całkiem niezła zabawa się tutaj rozkręciła podczas budowy. Miało być tak miło i tak spokojnie. Jednak z drugiej strony jest to idealny towar, żeby zbudować nasze nowe F E G. Ja sobie poczekam może aż tamta grupa przejdzie. Może oni nie zauważą, co tutaj się dzieje. Ten nadal wisi. Ja się wycofam trochę do tyłu. Mam nadzieję, że ona nie pobiegła po kogoś. Wydaje mi się, że nie. Okej, tamta grupka sobie zdecydowała, że sobie postoją tutaj. No to jest trochę słabe. Dobra, wycofajmy się trochę do tyłu. Oni sobie odejdą spokojnie. W tym momencie załatwię tego, który tutaj stoi. Ona wróciła, widzę, więc możemy się ją zająć tutaj. Okej. No ja tam nie mogę za nią podążać niestety. Dobra, zajmiemy się nią, bo nie trafiła. Widzę, że na horyzoncie tamta grupka totalnie odchodzi, więc możemy ją załatwić w tym momencie na ziemi. Okej, już? No dobra, rozpadła się. Ej, głowo, nie uciekaj. Wydaje mi się, że mam jeszcze jedną głowę. No niestety tak, więc ja może głowę, którą mam w inwentarzu, dorzucę do mojego effigy. Próbuję zebrać tą, która się tutaj gdzieś toczy, żeby ją nie zgubić.
Rozczłonkujemy sobie od razu to ciało. The fuck? Okej, skąd ty się wziąłeś? Dobra, muszę być bardzo, bardzo ostrożny. Ponieważ jak wiecie, źle się to skończy, jeżeli zginę w tym momencie. Wydaje mi się, że prawdopodobnie zgubiłem głowę. No nie, dobra, leży. Dorzućmy ją do effigy, żeby jej nie zgubić od razu. On chyba jeszcze nie wstał. Dobra, on już nie wstanie. Głowo! Oj! Dobra, złapaliśmy ją, zanim stoczyła się na samo dno. Wydaje mi się, że możemy sobie spokojnie rozczłonkować tego kolegę. O, mamy tutaj dwie głowy. Jedną i w końcu chyba uda mi się skończyć moje effigy. Jeżeli tylko znajdę głowę, która tutaj znajdowała się przed chwilą. Okej, dobra, mamy. Wielka chwila po chyba czterech czy pięciu odcinkach oczekiwania. Czy ja potrzebuję jeszcze rękę? No nie, ręka... Totalnie antyclimax. Wygląda na to, że moje effigy zbagowało się totalnie i nie jestem w stanie go skończyć. Okej. Ach, no cóż, definitywnie brakuje tam ręki, ale gra nie pozwala mi nic więcej dodać. Ja może spróbuję złapać gdzieś tutaj rękę, na wszelki wypadek, gdyby udało mi się to zrobić. No dobra, definitywnie mamy rękę. No i cóż, moje effigy... The fuck? Chryste! Skąd oni się tu wzięli? Kiedyś dostanę przez tą grę zawału. Naprawdę. A jakby ich tutaj szybko wykończyć, żeby nie zginąć? A może spróbuję ich odgonić tym? Może odejdą, jeżeli zobaczą, że ich ręce płoną w okolicy? No dobra, nie mogę odpalić effigy, nie wiem dlaczego. Więc chyba będziemy musieli się nimi zająć normalnie toporem. Nie jestem do końca pewien, gdzie jest trzeci. Widzę... Dobra, widzę całą trójkę przede mną. Ten prawie mnie uderzył. Fuck! Okej, udało mi się złapać blok w ostatniej chwili. Nie jestem do końca pewien, gdzie w tym momencie jest kobieta. Mam nadzieję, że nie oberwę od razu strzała w plecy. No dobra, ci rozczłonkowani. Gdzie jest ta trzecia?
Okej, nie widzę jej nigdzie. Fuck, po kilku dniach spokoju podczas budowy gra zaserwowała mi praktycznie... Okej, widzę ją, nadchodzi. Gra zaserwowała mi praktycznie dwie albo trzy grupy kanibali do zabawy. Wydaje mi się, że w którymś z przyszłych odcinków ja sobie stworzę więcej pułapek w okolicy, ponieważ dwie... Fuck! Okej, dwie są niewystarczające. Zjedzmy batona, ponieważ mamy zero energii. Ja chcę ją zabić, żeby ona nie była w stanie nikogo... Okej, zaraz zginę. Chcę ją zabić, żeby nie była w stanie nikogo przyprowadzić już tutaj. Dobra, w końcu, Jesus! Mam nadzieję, że kolejna grupa się tutaj gdzieś nie czai. Wróćmy więc do budowania. Mam nadzieję, że nikt nam już nie będzie przeszkadzał. Umyjemy się na początek. No i cóż, co chciałem zrobić w tym momencie? Wydaje mi się, że chciałem zrobić jakiegoś rodzaju palisadę tutaj, którą następnie połączymy z palisadą, która pójdzie w tamtym kierunku. Wydaje mi się, że chciałem zrobić podobną palisadę w tym miejscu, którą tak samo połączymy z palisadą, która pójdzie w tamtym kierunku. Wydaje mi się, że coś takiego. Dobra, wygląda chyba ok. Wydaje mi się, że dobrą opcją, jak widzieliście przy takich atakach kanibali, mogą być kolejne dwie pułapki na wejściu. Wydaje mi się, że stworzę sobie jedną pułapkę tutaj, jedną pułapkę tutaj. Nie chcę ich stawiać zbyt blisko, ponieważ pamiętacie, co działo się, jeżeli dwie pułapki złapią jednego kanibala. Wszystko zmienia się w wielką karuzelę. Więc wydaje mi się, że postawię sobie pułapkę tutaj. Próbujemy zrobić to w miarę równo. Coś takiego. A następnie podobną pułapkę po drugiej stronie. No dobra, tak jest chyba ok. Nie do końca widzę, gdzie to stawiam, ponieważ są tutaj paprocie, ale wydaje mi się, że to jest w miarę prosto. Więc kolejna pułapka tutaj. Dobra, w miarę równo, w miarę prosto. Rozglądnijmy się jeszcze raz, czy wszystko jest ok. Wydaje mi się, że tak. Ja zabieram się za budowanie. No i cóż, jak widzicie, nasza budowa została ukończona. Wszystkie pułapki na miejscu. Schody są. Nie jestem do końca pewien, jak w tym momencie będą one działać. No okej, trzeba troszeczkę się natrudzić, żeby przejść przez to przejście, ale schody nie są tutaj problemem. Bardziej problemem jest połączenie podłogi oraz tego przejścia. Wydaje mi się, że na zakończenie możemy sobie dodać jakiś mały akcent z przodu w formie, powiedzmy, jakiegoś oświetlenia. Wydaje mi się, że możemy sobie postawić symetrycznie dwa po obu stronach. Jedno tutaj A następnie drugie tutaj. Cóż, spróbujmy zbudować oświetlenie. Jedno stoi. Jeszcze jeden kamień, a właściwie chyba dwa. No i dobra. Mamy wykończone nasze oświetlenie. Odpalmy nasze lampiony lub cokolwiek to jest. No i cóż, wydaje mi się, że brama zakończona sukcesem. Mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Dzięki wielkie za uwagę. Trzymajcie się ciepło i jak zawsze do usłyszenia następnym razem. Cześć!